Zakończenie roku kiedyś i teraz. Jeszcze tylko wpierdol i wakacje! <laughs> O, no cześć, cześć! Pokaż świadectwo lepiej, no. Mamo, y, sta, y, starałem się, starałem się, starałem się, starałem się. Pokaż to. Starałeś się, ty nieuku pierdolony, a tyle razy ci mówiłam. Weź się za lekcję, weź sobie coś powtórz, nie wiem, jakąś książkę poczytaj, program poćwicz, ale ty nie, ty musiałeś na dwór wiecznie wychodzić. A teraz patrzę, dwuja za dwują, dwuje pogania. No zdałem, no. Idź babci, ścierą przypierdolę w ten pusty łeb, to może zmądrzejesz w końcu, chociaż na chwilę. Mogę na dwór. Na dwór, na dwór, ty wiecznie na dwór. Powiedz mi, ile jeszcze się nagadam, żebyś ty się wziął za tą naukę. Powiedz mi, co ty w życiu osiągniesz z takimi ocenami, no? Zejdź mi z oczu lepiej, tak? Zobaczysz, nieuku pierdzielony, że matka miała rację, tak? Jak będziesz miał takie oceny dalej, to ty przecież będziesz kostki układał, fryzjerem będziesz, nie wiem co jeszcze będziesz, na kasie będziesz siedział, ty nic nie osiągniesz, gamoniu pierdzielony, tylko byś na dwór wychodził. I dzisiaj zamiast na dwór, to będziesz siedział w chałupie, wiesz? To będzie twoja kara, będziesz siedział w chałupie na dupie i nie będziesz miał prawa wychodzić, będziesz się w sufit patrzył, albo będziesz palce e, liczył e, u stóp i u nóg, wiesz? A jak mnie wkurzysz jeszcze bardziej, to rozsypię bułkę tartą i będziesz rogala układał Marcińskiego, no. I zejdź mi z oczu, nie chcę cię patrzeć. No i zakończenie roku teraz. Matka, świadectwo na stole. Idę grać do pokoju. Przygotuj mi jakieś frytki, kurczaka i kolę. Dobrze, synku. Ja, y, jak ci poszło? Ty jesteś nienormalna? A co ja przed chwilą powiedziałem? Świadectwo na stole, tak? A, tak, tak, rzeczywiście, tak. Oj, oj, prawie sama dwuja. Powiedz mi, czemu ty zawsze musisz mi przeszkadzać, jak gram? Chyba zdałem, tak? Oj, misiu, pysiu, no bardzo cię przepraszam, no kochanie, no ty się w ogóle nie denerwuj, żebyś ty mi, żebyś ty mi skarby depresji nie dostał. No ja tylko tak zapytałam, no przestań. Się nie pytaj głupio, przechodzę do następnej klasy, tak? Wystarczy. Oczywiście, synku, no już starczy tych, tych moich e, głupich wypocin, ty się w ogóle nie denerwuj. Co mam też dla ciebie aszwagandę, weźmiesz sobie. Ja nie chcę, żebyś ty się denerwował, tak? Ja nie chcę, żebyś dostał depresji. Weź sobie aszwagandkę, to ci się troszeczkę poprawi, nie będziesz się tak złościł, tak?
Dawaj, dawaj dwie. I fryty mi rób. Dobrze, dobrze, już idę. Przepraszam cię, że tak cię męczyłam, kochanie. Już idę ci zrobić fryteczki, te twoje ulubione, nie te karbowane, tylko takie normalne, co takie jak podobne jak w McDonaldzie są. I nie moje roboty, bo wiem, że nie lubisz, że zawsze wypluwałeś. Już idę ci robić, ty się w ogóle nie denerwuj. No to ty sobie siedź, sobie graj. Ja już wszystko idę załatwić, za chwilkę będę to ci przyniosę. No będą takie chrupiące, takie jak lubisz, tak. Jak będziesz wychodziła, drzwi za sobą zamknij. O, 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 patrz, patrz, patrz. Tam chłopaki się na dworze bawią. Ty do nich tam nie chcesz iść? Matka, to pizdy są, tak? Komputera w chałupie nie mają, to na dworzu siedzą i się pocą, tak? Uff, porąbani jacyś. A pewnie, synku, wiesz co, masz rację, oni tak siedzą na tym dworzu, biegają, latają, tak spoceni tacy są tacy, ty to chociaż sobie siedzisz, kształcisz się w tym internecie, oczywiście, to siedź sobie, ty taki mądry chłopak jesteś, naprawdę, no ja się tak cieszę, że ty nie latasz tam, nie pocisz, to jeszcze byś sobie nogę złamał, wiesz co, nogę byś sobie złamał i po co ci to, a tak to to normalnie możesz i pomyśleć trochę i coś zrobisz i fryteczki ci zaraz, idę ci te fryteczki zrobić, no i już, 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 już biegnę, kochanie, no ty, ty się nie denerwuj, już aszwaganka, już, już biegnę z aszwagantką, tak. <laughs>